Ziom, pozdrawiam salut, bo tu wjeżdża teraz blanik wybuchowym stylem. Rozpierdalam jak dynamit, a zapach siarki chuju wydobywa się z piwnicy. Żaden z nas po kieszeniach już nie nosi zapalniczki, pan za panczem. Po czołach spływa wkład naszej pracy. Czterech ludzi w czterech ścianach i tak będziemy walczyć. Ta gorączka nocy, centrum pali Meksyk, a my tylko w pomieszczeniu piszemy wersy. Mroczne widmo za plecami, ogień pali wasze ciała. To paliwo naszej mocy, co od hejtów trzyma z dala. I wprost to powiem, bo nie liczę z cudem, rap majestat to mój życiowy sukces. Mieszanka wybuchowa dzisiaj rozpierdala system, bo w tej chwili <laughs> przerywamy ciszę. Niech te wersy płyną aż do wrót piekielnych. To ci z bloków, to ci niegrzeczni.
CH wjeżdża na majka, słuchaj, zostaw lajka dziś. Mieszanka wybuchowa, szczere słowa, cztery style, ulotne chwile. Tyle z tego, nie marnuj czasu swojego, gdy potrzeba jest, weź się w garść, jo. Twoja mać, zostawiam tu ślad. Lubię spontan skład, będę chuja kład. Nie ma żadnych strat, szach i mat, uliczny styl, brat.
Co wy kurwa myślicie, że na tablicy naćpany piszę? No pierwsze słyszę, wziąłem raz, co? Życie. Dalej skille swoje ćwiczę. Wolny marzyciel, zbieram zdobycze, bo lubię słodycze. Choć czuję smycze, to otwieram drzwi, choć zgubiłem klucze. Myślę, kto określił, kto normalny, kto nienormalny. Mieszankę wybuchową zróbmy, wybuch nagły, a ty nie ogarniasz, że słabszych się śmiejesz, a ja zbieram ich hita. Jem nadzieję, chodźcie ze mną, chodźcie z nami. Zrąbiemy drewno, jesteśmy drwalami. Teraz MacGyver, co zrobiłeś?
CH wjeżdża na majka, słuchaj, zostaw lajka dziś. Mieszanka wybuchowa, szczere słowa, cztery style, ulotne chwile. Tyle z tego, nie marnuj czasu swojego, gdy potrzeba jest, weź się w garść, jo. Twoja mać, zostawiam tu ślad. Lubię spontan skład, będę chuja kład. Nie ma żadnych strat, szach i mat, uliczny styl, brat.
No.
No.
Zajebać szczura i wejść kurwa do morza.
Trzeba. Trzeba.
O chuj.
Tylko potem kurwa płynie z powrotem, żeby ciuchy kurwa.
Ja kurwa, tak czy jak tam wejdę, nie? Nie potrzebuję ręcznika.
Aj, Jezus.
Jaki Jezus? Na wózku?
Jezus umarł. O ja pierdolę, ale porezany typ.
Gdzie ty masz Jezusa?
Co?
Typ ma na koszulce Jezus umarł, ty i zapierdala na wózku.
No co ty? Ja pierdolę.
Jaki kot, ty.
No kiedyś umarł podobno.
Z jedną nogą.
Hehe. A tych Jezusów to już tyle było, że chuj, no.
Kurwa, świat jest będzie.
No niestety, wszędzie widzę parapety.
Gdzie ty, Betina, mieszka?
Nie wiesz.